Na pierwszy rzut oka chomik wydaje się niegroźny, wręcz kruchy, ale pod tą warstwą puszystego futra kryje się zwierzę zaprogramowane do przetrwania. To nie tylko lokator klatki, to mieszkaniec stepów i półpustyń, stworzenie, które od tysięcy lat musi radzić sobie w świecie bezlitosnym, pełnym drapieżników i braku pożywienia. To właśnie w tych warunkach chomik nauczył się, jak stać się mistrzem przetrwania. W naturze to nie urocza kulka, ale prawdziwy komandos w wersji miniaturowej. I choć jego misje odbywają się w skali kilku metrów kwadratowych, to strategie i zdolności, którymi dysponuje, zadziwiają swoją skutecznością. Choć dziś znamy je głównie jako domowych lokatorów, chomiki w swojej pierwotnej wersji to prawdziwi mistrzowie trudnych warunków. Ich ojczyzną są stepy, półpustynie i otwarte tereny, gdzie upał w dzień i zimno w nocy potrafią zniszczyć każdego, kto nie jest przygotowany. Tam właśnie wykształciły zdolności, które sprawiają, że nawet w najmniej sprzyjających okolicznościach potrafią przetrwać. Pod ziemią tworzą rozbudowane systemy tuneli, coś na kształt podziemnych baz wojskowych. Te konstrukcje potrafią mieć wiele metrów długości, kilka wejść i oddzielne komory. W jednej gromadzone są zapasy, w innej wychowywane młode, a w jeszcze innej można się ukryć przed drapieżnikami. To swoisty bunkier, którego nie powstydziłby się żaden survivalowiec. Najbardziej imponujący jest jednak ich instynkt magazynowania. Chomik nie żyje z dnia na dzień. Ziarna, nasiona, a nawet kawałki roślin potrafi zbierać w ogromnych ilościach i transportować w policzkach, które działają jak kieszenie transportowe. Potrafi przenieść naraz jedzenie ważące tyle, ile on sam. Gdy myślimy o chomiku w klatce, widzimy jedną małą kulkę słonecznika, ale w naturze to regularne wyprawy logistyczne, które zapewniają przetrwanie całej zimy. I tu warto wspomnieć o jego większym kuzynie, chomiku europejskim. To zwierzę wielkości szczura, które na polach naszego kontynentu kopie nory tak rozbudowane, że mogą pomieścić nawet kilkanaście kilogramów zboża. To dowód, że chomiki to nie tylko słodkie gryzonie, ale genetyczni mistrzowie gromadzenia i organizacji. Każdy komandos potrzebuje sprzętu. Chomik też, tylko jego wyposażenie jest wbudowane w ciało.
Najbardziej niezwykłe są policzkowe torby transportowe. Rozciągają się od pyska aż do ramion i działają jak naturalne plecaki. Dzięki nim chomik potrafi przenieść naraz porcję jedzenia równą własnej masie, jak żołnierz, który biegnie z pełnym ekwipunkiem, a mimo to nie traci zwrotności. Drugim elementem są zęby. Te siekacze nigdy nie przestają rosnąć, a chomik musi je regularnie ścierać. W naturze działają jak niezawodny nóż bojowy, ostre, mocne, gotowe przeciąć nawet twarde nasiona czy korzenie. Na tym lista się nie kończy. Chomiki słyną z błyskawicznej reakcji i niezwykłej zwinności. Potrafią w mgnieniu oka zniknąć w norze albo zmienić kierunek biegu, jakby trenowały uniki na poligonie. To właśnie ten zestaw, torby transportowe, uzębienie i refleks, sprawia, że nawet w świecie pełnym zagrożeń mały gryzoń pozostaje dobrze przygotowanym żołnierzem natury. Sprzęt to jedno, ale żaden komandos nie przetrwa bez odpowiednich taktyk. Chomik ma ich cały arsenał. Najważniejsza to błyskawiczne znikanie. W naturze wystarczy ułamek sekundy, by zniknął w podziemnym tunelu, zostawiając drapieżnika z pustymi łapami. To jak sztuka ewakuacji do bezpiecznej bazy. Drugą strategią jest kamuflaż. Futro w naturalnych barwach sprawia, że na tle suchej trawy i ziemi staje się niemal niewidoczny. Dzięki temu może prowadzić nocne operacje bez ryzyka wykrycia. Nie należy go też lekceważyć pod względem odwagi. Wbrew pozorom chomiki w naturze bywają agresywne i potrafią walczyć zaciekle, gdy zagrożone jest ich terytorium czy młode. To nie bezbronne istoty, ale wojownicy gotowi bronić swojego domu. A skoro mowa o nocnych misjach, chomik działa głównie po zmroku. Wtedy ma przewagę nad przeciwnikami, bo jego zmysły są dostosowane do ciemności. To właśnie noc jest dla niego polem działań specjalnych. Kiedy patrzymy na chomika w domu, trudno uwierzyć, że ten mały gryzoń to urodzony wojownik. W klatce widzimy go, jak biega w kołowrotku, podjada nasiona czy śpi zwinięty w kulkę. Ale każdy z tych obrazków ma swoje odpowiedniki w naturze. Kołowrotek to trening kondycyjny, który w środowisku naturalnym oznaczałby dziesiątki metrów pokonanych w poszukiwaniu jedzenia. Podjadanie nasion to echo wielkich wypraw logistycznych, gdy chomik znikał w norze z policzkami wypchanymi po brzegi ziarnem.
Nawet spokojny sen w ściółce to tylko uproszczona wersja czuwania w bezpiecznym bunkrze, gdzie każdy korytarz miał swoją funkcję. Domowa sceneria zmiękcza ten obraz, ale instynkty pozostają te same. W małym ciele nadal drzemie gen przetrwania, a każdy gest przypomina o tym, że mamy przed sobą zwierzę zaprawione w trudnych warunkach. Można powiedzieć, że w naszych mieszkaniach ten komandos dostał nowe pole działań. Nie na stepie, lecz w miniaturowym świecie strocin i zabawek. A mimo to wciąż zachowuje czujność i gotowość, jakby jutro miał wrócić do swojej naturalnej bazy. Chomiki pokazują, że wielkość nie decyduje o sile. W ciele zaledwie kilkudziesięciu gramów mieści się instynkt wojownika, zdolność planowania i wola przetrwania, której nie powstydziłby się żaden większy drapieżnik. To mistrzowie tuneli, logistyki i nocnych operacji, mali komandosi natury, którzy w naszych domach przybierają łagodniejszą twarz, ale nigdy nie tracą swojego prawdziwego charakteru. Może właśnie dlatego tak nas fascynują, bo pod pozorem delikatności kryje się hart ducha i ukryta siła. A na koniec zostawiam Ci małą prośbę. Napisz w komentarzu, czy wolisz dłuższe, szczegółowe opowieści, czy raczej krótsze formy. Dzięki temu łatwiej mi będzie przygotować kolejne filmy w stylu, który naprawdę przypadnie Ci do gustu.